EA Sports. It's in the game.
Słychać mnie chyba. Dobra, elo. Dzisiaj będziemy sobie grać w FIFA. O Jezus. Grałem z Barcą i przegrałem. Oj, byłem tak wkurzony. No kurde, muszę przyznać. Jeśli kamerka czasami będzie na... Dobra, cięcie. No, cięcie. Nie będę wam marnować czasu. Dobra. Elo. O kurde. Czekaj. Liga pierwsza. O co? What the hell? Widzicie to? Kurde, myślę, że to będzie kolejny obrazek jak z Valverde. Mam go. No, 118 overalla. Overall. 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 Dobra, nic już. Zdziwiłem się tego. Wielki. Chciałbym, chciałbym. Ale będę miał za to Casillasa. I się z tego bardzo cieszę. No, jeśli będzie zakryty kamerka, no to palce będę mieć. O, Valverde obok Eder Militao, Viniego, Griezmanna, Molina, Koundé i Tylko Valverde na środku ich. Oczywiście, żeby z nim wygrać, trzeba być bambikiem, żeby z nimi wygrać. No bo jak można przepuścić od nich gola? Za chwilę wam pokażę, jak przepuszczę. Przynajmniej spróbuję. Ale powiem, jeśli gracie FIFA, to nie kupujcie Dudka w wersji Hero 106, bo on na początku będzie dobrze bronić, a potem będzie tak słaby, że on przepuści nawet strzał od Close od zawodnika 80 coś. A więc nie polecam. A raz przepuścił od 76. To już było normalnie. Byłem tak wkurzony. Nie możecie powiedzieć, czy dobrze gram. A właśnie jak teraz właśnie wam zasłaniałam palcem, to tak będzie nie jeden raz. I pan. Oczywiście teraz się bawię. Bawiłam się. Ale jeśli chcecie, jak naprawdę gram, to zrobię jeszcze z tego odcinek. Tylko napiszcie w komentarzu. Pewnie i tak zrobię, ale... Jaki słaby. Nie rozumiem. No właśnie, ten close. Jeśli będę źle wymawiać piłkarzy, nie śmiejcie się. Nie jestem zbyt dobry w wymawianiu ich imion, ale za to lepszy w... Jeśli coś będziecie słyszeć, nie piszcie, co to jest. Wiktoria! Nie będziesz się odzywać, bo ja nagrywam. Dobra. Dobra. Nie pytajcie, kto to jest. Wcale nie moja siostra. Dobra, Eder Militao. No i pokazuję, jak dobrze gram. O, Iniesta. Dziękuję za... No i... O kurde, Casillas. Nie spodziewałam się tego. I takie. No. Nie spodziewałam się tego. Dlatego właśnie sobie kupię Casillasa za 300 tych cosiów. Best. Ja nie mogę. Mam książkę, co jest o Manchesterze City i tam jest Best. I on jest z podróbki English. I filmy będą na pewno nie codziennie, na pewno nie jeden raz w tygodniu. Nie wiem, kiedy będzie mi się chciało, to nagram. Ale jeśli pod tym filmem będzie dużo lajków, czy wyświetleń, czy... Wystarczy sub. Suby. I ja nagrywam kolejne filmy. No i wtedy przez tydzień wakacje nagrywam codziennie szarce.
Mogę nawet nagrać shortsa, gdzie skakuję telefonem do basenu, ale jeśli nie będę nagrywać, to tworzę nowe konto, te same. Musicie mnie znaleźć i dać mi suba. I dać mi tyle subów, żeby uzbierał na nowy telefon. Nie wiem, czy ja to... Widzieliście to? Co to był za dorodny kupsztal, za słupek? No i Lampard. No i tutaj Best podaje do Petita. Petit. Albo jednak nie. 90 minuta. No i jeszcze trening i to wszystko. To trwa 7 minut. Oglądacie czajnika? Chciałbym mieć tyle subów, co on. Albo nie, jak Reznigiusz.
The voice of an angel without any wings, forever and ever, for all of your sins. I've been beside you.
Aha, no to chce się wam to oglądać? Nie, to trwa sekundę. Ej, coś mi się wyświetliło. No to może będzie 10 minut. No dobra, wreszcie. Bo ja zrobić jedną rzecz, ale nie będziemy na nią stać. 20 minut. I idziemy do sklepu. Nie. Oferta, to chcę sobie kupić znik. O. Jest! Dzisiaj mam Casillasa. Czekajcie. Dzisiaj mam Casillasa. Widzowie. Dzisiaj mam Casillasa. Cieszycie się z tego? Bo ja jestem mega ucieszony. I dzisiaj nagram drugi film, gdzie będę go testować.
Yes.
Things will be the same.
Ja Valverde miałem, to ja byłem szczęśliwy. Ja naprawdę mogę sobie kupić Casillasa. To jest Casillas. Normalnie. O. No, od razu daję Casillasa. 120 overall. Chciałbym. Nie będę mieć, ale może 119. Dudek, schodzisz normalnie stąd. Ty jeden słaby. Czekaj, co? I czemu mi spadł overall? Mój skład prawie kosztuje 500 milionów. Dobra, nie, mi to nie obchodzi. Dudek jest słaby. Jestem mega ucieszony. Jest, tak się cieszę. <clears throat> Zobaczę, czy mogę go ulepszyć. Mogę, no to ulepszę. Chcę go mieć 112.
How's your day? Saw you like my picture, so
A może będę mieć 113. Ale jest Casillas, dzień dobry.
Has it been the same for you?
Nie no, dalej nie mogę w to uwierzyć,
Cool from your profile.
że ja mam Casillasa.
Back and forth for a little while until one of us gets and then we'll never speak again.
Chodźcie, bambiki.
So much noise, but nothing cuts through. Well, I just wanna do it like our parents used to do.
Dziewiąty?
I want big feet like a metaphor.
Słabo.
Lay the
Kurde. Ale dobre jest. A Valverde spróbuję.
face to
To ja mam Valverde, no to jeszcze sobie <laughs> zobaczycie, jak ulepszam Valverde.
all the way home.
Bo ja chcę mieć go 112. Nie wiem, czy mi się uda.
I need to know.
Może? Kurde, to miało pójść. Dobra, i nic. Na 112 Valverde pójdzie.
Bo jakbym miała sobie zbierać na cyby, na tobaki.
If you're 25, you're a quarter through your life. So tell me all your hopes and dreams. Maybe oversharing, but let's take
A lecimy. Nie ma co. Dla was. Robię 113 Valverde. A co mi szkodzi? O kurde, 15, 25 milionów. Jest 113. Jest. Widzowie. Dla was. Tylko dla was to robię. Chcę mieć 114 jednak. O kurde, co tu się dzieje? 5 milionów zrobiłem. Widzowie.
We were talking until 5.
Stać mnie. Tylko żeby to nie było takie. Nie no kurde, stresuję się. Mam robić 115? Dla was. Dla was, widzowie, to robię. Chyba zaczynam trochę żałować tego. O kurde, nie, 7 milionów. 9 milionów przepaliłem. Te kurde 9 milionów. A miało być 2.
Tell me what I need to know.
Jest 118. 118 overalla powróciło. I przyszedł. Mama, cicho, bo ja nagrywam, proszę. To będzie na YouTubie. Mama, zdobyłem Casillasa. Casillasa i mam Valverde 115. Cięcie. Dobra, widzowie. Ps, ps, przesadziłem dla was już. O, dużo przesadziłem. Ale naprawdę musicie za to dać suba i lajka, bo to, co się dzisiaj stało. Narka.